Ćwiczenia aparatu artykulacyjnego wykonujemy w miarę możliwości w pozycji siedzącej na wprost lustra. Ćwiczenia artykulatorów rozpoczynamy od żuchwy. Wykonujemy kółka żuchwą w pionie w prawą i w lewą stronę po 3-4 razy w każdą ze stron. Wykonujemy kółka żuchwą w poziomie w prawą i w lewą stronę po 3-4 razy w każdą ze stron. Kolejne ćwiczenie to tak zwane krowie przeżuwanie. Usta są zamknięte, kręcimy żuchwą we wszystkie strony. Kolejny punkt w treningu artykulatorów to wargi. Robimy uśmiech dziobek przy szczelnie domkniętych wargach. Wykonujemy uśmiech półgębkiem raz z lewej, a raz z prawej strony przy domkniętych ustach. Czeszemy wargi zębami, dolne zęby czeszą górną wargę 3-4 razy i górne zęby czeszą dolną wargę 3-4 razy. Dzięki temu poprawi się nam też ukrwienie warg, jak i czucie ust. Parskamy. To ćwiczenie pomaga rozluźnić mięsień okrężny warg oraz policzki. Ćwiczenie, którego nie powinniśmy omijać, to ćwiczenie podniebienia miękkiego, które przecież bierze aktywny udział w połykaniu. Najprostszym sposobem jest energiczne ziewanie. Powtarzamy 3-4 razy kilka razy dziennie. Bardzo ważnym punktem w ćwiczeniach aparatu artykulacyjnego jest język. Każde z ćwiczeń początkowo powtarzamy 3-4 razy, a w miarę systematycznego treningu możemy zwiększyć do 10. Na początku oblizujemy kontury warg przy szeroko otwartych ustach w lewą, a potem w prawą stronę.
Kolejne ćwiczenie to wahadełko. Usta są rozchylone, a język dociska kąciki ust na zmianę. Wahadełko numer 2. Tutaj język unosi się do środka górnej wargi i opada na brodę przy otworzonych ustach. Usta są zamknięte, a język robi kółka wewnątrz jamy ustnej, najpierw w jedną, a potem w drugą stronę. W kolejnym ćwiczeniu usta nadal są zamknięte, a język wypycha policzki raz lewy, a raz prawy, robiąc tak zwaną piłeczkę. Przeciskamy język przez zbliżone do siebie zęby, jest to tak zwane czesanie języka. W następnym punkcie ćwiczeń robimy język wąski i szeroki na zmianę. Wypychamy przy otwartych ustach język najdalej jak można, nie opierając go o wargi, a potem rozszerzamy, opierając o dolną wargę. Otwieramy usta szeroko i unosimy język do góry, dotykając podniebienia twardego. Zaczynamy ruszać językiem, jakby masując podniebienie, a następnie opuszczamy język i czubkiem języka masujemy dno jamy ustnej, część podjęzykową. Następnym elementem treningu języka jest kląskanie. Usta są otwarte, język przykleja się do podniebienia i opada na dno z charakterystycznym dźwiękiem, natomiast usta układają się do głoski A.